Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Jestem już po kursie, w sumie wyszedłem dzisiaj wcześniej, gdyż czekałem na kuriera z odżywkami, nie będę mówił nazwy skąd, bo wciąż nie dostałem kodu i będzie teraz bojkot. Nie będę pokazywał tej marki po prostu, póki nie dostanę swojego kodu. <laughs> Zastanawiałem się ostatnio, dlaczego ja robię te zamówienia, nie kupuję sobie tutaj w Niemczech tych produktów i czemu zawsze byłem tak zachwycony, że jest o wiele taniej, i sprawdziłem sobie zamówienie z ósmego września ubiegłego roku i teraz trzy dni temu robiłem y, zamówienie. Na przykład kilogram kreatyny, za który płaciłem w tamtym roku czterdzieści cztery złote, w tym kosztuje sto trzydzieści pięć. Pokazywałem wam też to na Instagramie, także y, mega inflacja y, na S F D, już powiem, niech stracę, ale jest no po trzysta procent. Jest duża różnica, wciąż jest ciutkę taniej niż jakbym chyba w Niemczech zamawiał, ale już chyba kolejne zamówienie będę robił sobie po prostu tu w Niemczech, bo, bo nie ma to jakiejś takiej, wiecie, znaczącej różnicy. Wiecie, tych kurierów z D H L-a to można śledzić. I przyszedł mi e-mail, że on będzie koło dwunasta a trzynasta, a mi zależało, bo już właśnie tej kreatyny nie miałem na dzisiaj. A nie chciałem też zawalać kursu, się zwalniać, no to wyskoczyłem na przerwie i tam znalazłem, gdzie on, na której ulicy stoi. Często tak robiłem, jak gdzieś musiałem jechać, a wiedziałem, że paczka ma przyjść, to sobie jechałem na tą ulicę, gdzie mi tam pokazywało w e-mailu i odbierałem. I oczywiście dzisiaj y, nie można było odebrać. A to tylko dlatego i wyłącznie, że kurierem był Polak, bo u, i wtedy jest już problem, wiecie. No ale ugadaliśmy się, że zostawimy w paczkomacie. Ale w końcu wróciłem wcześniej z tej szkoły i słuchajcie, dobrze zrobiłem, bo paczka była rozwalona i ja kiedyś też dostałem z S F D paczkę rozwaloną i oni ją odesłali, ja powiem, bez trzy tygodnie bez niczego byłem, zanim przysłali mi nową. Bo to jakoś tam przez D H L-a szło, reklamacja, że to rozwalone i ponad trzy tygodnie. I ona była rozwalona, musiałem podpisać protokół, także on by mi jej nie włożył do paczkomatu. Ta chęć tego, żeby to mieć od razu, a nie czekać, bo w paczkomacie by była parę godzin yy, później, zwyciężyła. No i dobrze, że zwyciężyła, bo bym jej w ogóle nie posiadł, jakbym yy, nie odebrał jej osobiście. Także spoko, mam już wszystko najważniejsze. Szykuję się teraz, chcę jechać do fryzjera, włosy ściąć, bo patrzcie, co już się dzieje, jest tak nieschludnie to wygląda. Co prawda w przyszłym tygodniu mam jakąś wizytę jako model z Grześkiem. Dwóch modeli. <laughs> Z Facebooka ktoś ma nas za friko oszczyc, bo potrzebuje to do szkoły. Nie wiem, zobaczymy co wyjdzie, a teraz tak się ścinam na krótko, to nawet jak nie wyjdzie, to nie będę mieć tam jakiegoś żalu, wiecie, wielkiego. I chciałem czekać, żeby miał po prostu artysta na czym pracować, ale ja się będę źle czuć, także jadę. Bo jeszcze tydzień chyba do tego modelarstwa, tak? Do modelingu, nie modelarstwa. Jakiś lodziarz. Lodziarz lody sprzedaje samochodem i dzwoni na mnie. Aha, patrzcie, on nie sprzedawał lodów, tylko jaja. Nawet nie wiedziałem, że tacy jeżdżą takimi autami i jaja sprzedają. Niesamowite. Dzisiaj się dowiedziałem wiadomość, że mi się nauczycielka zmienia w połowie kursu. I trochę smutno, bo ona jakaś taka w porządku. Zresztą z każdym się człowiek zżywa, jak się parę miesięcy razem, wiecie, widzi. Mm.
No ale to wiecie, to tak jak y, w ciąży się chłopaka nie zmienia, taki ten, taki nauczycielki w połowie kursu. No ale wyprowadza się, gdzieś się wybudowali. Ale plus jest taki, że ma być teraz y, Niemka w zastępstwie za nią. Bo ta jest chyba z Mołdawii czy skądś. Wydaje mi się, że jednak Niemiec nauczyciel będzie y, lepiej potrafił to mi wytłumaczyć niemiecki niż obcokrajowiec. Uwaga, nie wiem, czy jesteście gotowi. <laughs> Nowy fryzik Matego. Wracam z dnia kolejnego, bo wczoraj wylądowałem jeszcze u znajomych, a później, później jeszcze siłownia i nie było kiedy nagrywać. Nieważne. Byłem u tych fryzjerów, co zawsze jestem, i był nowy fryzjer i obserwowałem, jak szczyt tam kogoś i tak stwierdziłem, że on ma dobry warsztat i się nie myliłem, poszedłem do niego. Wreszcie ktoś mnie oszczygł, tak jak pokazałem zdjęcie i tak zrobił, patrzcie. Tak chciałem. To nie chodzi teraz o to, czy ta fryzura mi pasuje, czy mi nie pasuje, ale chodzi o to, że ktoś po prostu zrobił tak, jak chciałem i miał pojęcie o tym. Ten, co byłem dwa strzyżenia temu, no to zobaczył i w połowie powiedział, że jeszcze nigdy tak nie strzygł, że to jego pierwszy raz. No i wiadomo, że mu nie wyszło. Ten poprzedni to już nawet nie próbowałem, tylko poprosiłem na krótko. No a ten dał radę. Jest ta grzywka tak na równo, jak chciałem. Fajnie. No jest świetnie, po prostu od razu wziąłem jego numer, jego imię. Będę sobie dzwonił wcześniej, czy on jest i do niego będę chodzić. Bo ja też planuję niedługo sobie podpuścić włosy. Tylko że nikt, ja teraz jak zapuszczałem te włosy, nigdy nie miałem dobrego fryzjera, który po prostu umiał na długich, dłuższych włosach pracować, a ten wydaje mi się, że będzie umiał, bo oglądałem ostatnio swoje y, relacje też, jak miałem dłuższe włosy, jak jeszcze w Stuttgarcie mieszkałem i tam miałem dobrego fryzjera. I te dłuższe włosy fajnie wyglądały, a teraz ostatnio co miałem, to tak średnio byłem zadowolony. Chodzi o to w dzisiejszym filmie, że po tym strzyżeniu tak sobie wymyśliłem, bo mam jeszcze w swoim katalogu kilka różnych fryzur, że jak to wyszło i te włosy są w sumie krótkie, także nie będzie nic do stracenia, wymyśliłem, że... Gdzie to jest? Że zrobimy dzisiaj coś szalonego. Mi już od kilku miesięcy chodzi zafarbowanie włosów. Chciałbym spróbować, chciałem i stwierdziłem, że dzisiaj zafarbujemy. Nie będę szedł do fryzjera, zrobię to samemu. Jak byłem młodszy, kilka lat temu, jak nie miałem jeszcze kanału, farbowałem sobie nieraz włosy na blond chciałem. I nigdy ten blond nie wychodził, wychodziły zawsze rude i tak później fryzjer musiał ratować mi te włosy. Ale teraz ja się po prostu wczoraj wieczorem y, trochę doszkoliłem na YouTubie, pooglądałem, jak to się robi i wydaje mi się, że mi to wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to, to będziemy się na łyso po prostu golić, żebym jakoś na kurs mógł pójść. Tylko ja myślę o bardziej siwym kolorze. Wydaje mi się, że będzie fajnie. Ćwiczyłem wczoraj na siłowni, robiłem nogi i barki. Mogliście pewnie widzieć na Instagramie, nieważne. I ćwiczę, i ćwiczę i tak cały czas mi chodziła ta koloryzacja w głowie. I myślę sobie tak, Mati, jak będzie wolne miejsce te pod samymi drzwiami, które zawsze jest zajęte, to znaczy, że farbujemy dzisiaj. Jak będzie zajęte, to nie farbujesz. Niech po prostu, wiecie, los decyduje, czy farbować, czy nie farbować. Jadę, miejsce pod domem wolne. To znak. Także jedziemy teraz do D M-u, kupujemy farbę, rozjaśniacz i kupujemy Później ten y, toner. I będziemy farbować włosy, także jedziemy. Im bliżej zakupu, tym coraz bardziej zaczynam mieć wątpliwości, ale zrobię to. Trochę się boję, że te farby tu w Niemczech będą za słabe. Tu wszystko jest słabsze, solaria są słabsze i farby też są pewnie słabsze. Ale nic, szukam rozjaśniacza. Na razie znalazłem ten najmocniejszy do dziewięciu. Ja mam jeszcze ciemniejsze włosy i tu jest rudy pokazany, ale i tak liczę się z tym, że przynajmniej dwa razy będę musiał. Jeszcze tu znalazłem też jeszcze z Garniera. I też jest do dziewięciu tonów. Szkoda, że was nie ma z nami, bo byście mi na pewno doradzili. Na pewno byście mi doradzili, żebym tego nie robił. Ale już za późno, już mleko się wylało. Robię. No nie wiem, który. Albo wezmę obydwa, bo to i tak chyba na jednym się nie skończy. A na koniec wieczora będziemy lecieć po mrozik albo golić na łyso. <laughs> Zrobione zakupy. Wziąłem L'Oreala rozjaśniacz, wziąłem ten Schwarzkopfa rozjaśniacz, bo miał dobre oceny w internecie. I tutaj te szare odcienie szarości też wziąłem już na zapas, bo jak rude wyjdą, to nie będę przecież rudy za rozjaśniaczami biegać. Także już trzeba, wiecie, być przygotowanym na wszystko. <laughs> Ja jeszcze do Kauflandu zrobić zakupy, co bym głodny tego zabiegu nie przeprowadzał i, i bierzemy się za farbowanie Matiego. Stary t-shircik znaleziony. Przechodzimy do zabiegu. Zacznę od tego rozjaśniacza. Ja na pewno będę musiał dwa razy rozjaśniacz nałożyć, to jest minimum. Także ja sobie wziąłem wagę i oddzielę te składniki, które tu są na pół, bo przecież tutaj tych włosów też nie ma wiele. To jest właśnie zapach dzieciństwa teraz. Mhm. <coughs> Dlaczego to nie jest niebieskie? Dobra, muszę was wyłączyć, żeby po prostu z tyłu farbę nałożyć, ja potrzebuję drugie lustro. Ciekawe, czy ja będę mógł w ogóle wyjść na miasto, ale patrzcie, jak już szybko złapało. Teraz muszę włączyć odliczanie. Dam czterdzieści, bo już z pięć minut to samo nakładanie trwało. I teraz jeszcze zabezpieczę wszystko folią aluminiową albo zwykłą folią, bo widziałem na internecie, że ktoś tak robił na YouTubie. Będą jaja, a jeszcze przecież mamy z Grześkiem tego stylistę na przyszły tydzień. Ja muszę sprawdzić w ogóle kiedy dokładnie. I się chyba okaże, że ja tam pojadę już tylko na łyso się obciąć. <laughs> Nie wiem, czy mu egzamin do szkoły zaliczą. <laughs> Jak on takiego modela znalazł, Matiego. Ale na szczęście Grzesiek się wczuł w rolę, nie był u fryzjera, to będzie na, na Grześku pracować, bo mnie chyba nie będzie za dużo roboty. Jak w ogóle cokolwiek będzie. Ale patrzcie, robią się jasne, tylko będą chyba takie jajo. Jajo jasne będą. Ciekawe, wyjdą czy nie wyjdą? Dajcie teraz znać w komentarzu, póki jeszcze nie wiemy, co się wydarzy. Tak myślę, czy zrobić stories teraz, czy zrobić wam tą niespodziankę niedzielną i nic nie pokazywać. Uwaga, było pierwsze mycie. Ciekawe, co wyszło, jeszcze nie widziałem.
<laughs> Kurde. Ale patrzcie, tu są prawie białe, a tu żółte. Ale wyobrażałem sobie, że będą żółciejsze. Dobrze mi będzie w takim blondzie? Chyba nie bardzo. Suszę i nakładam jeszcze raz warstwę, jeszcze jedną. Poszedłem jeszcze do światła, żebyście zobaczyli przed nałożeniem drugiej warstwy. Tutaj są normalnie takie białe. Druga warstwa nałożona, czekamy jakieś pół godziny. Nie wiem, czy robić ten srebrny, czy od razu zrobić sobie ciemniejszy. Fryzjer sobie wyrobi w międzyczasie jedzonko. Tu smażę indyka, zaraz sobie dodam ryż. Takie risotto sobie zrobię. Bo mam praktycznie wszystko gotowe, ryż już mam gotowany, mam też mieszankę warzyw w zamrażarce. Także zrobię sobie takie szybkie danie. Danie gotowe. Smacznego. I za chwilę chyba spłukujemy. Zmieniłem folię na folię aluminiową, bo znalazłem takiego chłopaka na YouTubie i on farbował i dawał aluminiową. Może to jest jakaś różnica. Uwaga, nie wiem, czy jesteście na to gotowi. <laughs> Patrzcie, no już nie ma prawie żółtego, ale brak mi słów. Nie wiem, ogólnie dziwne, że w ogóle wyszedł ten kolor, bo patrzcie, nie ma żółtego. Jest naprawdę prawie że biały. Wyglądam dziwnie. Nałożę teraz ten srebrny jeszcze. Nie, chyba będę lecieć jeszcze do D M-u po ciemną farbę. Mam nadzieję, że w tym mi będzie dobrze. No po tej to piecze od razu jak nałożyłem. Ale robią się jakieś takie siwowate. No ciekawe, mam nadzieję, że będzie mi ten kolor pasować. Dobrze, że na dworcu jest do dziesiątej jeszcze Rossmann i D M otwarty, także jeszcze będzie można lecieć po jakąś, nie wiem, opcję awaryjną. Brązik czy coś. <laughs> Słuchajcie, wyszły. Jest to siwo-niebieski kolor. Nie jest źle. Jest to kolor zdatny do wyjścia. Bo się bałem, że nie będę mógł w ogóle wyjść. Patrzcie. Wyszło, nie wiem, czy to jeszcze jest niespłukane. Wyszły siwo-niebieskie. Teraz wyglądają w sumie na siwe. Jednak mój kolor to zdecydowanie mój kolor, ale nie jest źle. Jest coś nowego i jest wyjściowo. Patrzcie, jaki wyszedł ten kolor. Kolejny talent odkryty, popatrzcie, i prąd zrobię, i meble złożę, i nawet głowę zafarbuję. Tyle talentów we mnie. Dzwonimy do mamy. Ale w takich mogę wyjść. Te pasują już do oprawy moich oczu, bo ten blond, widzicie, nie pasował mi. Dziwnie się czuję. <laughs> Mama coś powie niecenzuralnego pewnie. Jesteś gotowa?
No dawaj to dawaj, bo aż mi słabo się robi. Ja, no.
To jakoś dziwacznie cię to chwyciło, coś to nie tak. Jak wyglądasz, jakbyś już przysiwiał.
No bo to siwy zrobiłem.
Jakieś takie dziwne to ma jakieś kolory. Szare, czarne i niby coś tam siwego, resztki. Nie wiem, świecę to tak.
Nie no, takie światło też jest. Czekaj, może w łazience.
No niby kolor srebrny wyszedł, ale to nie jest tak jak na tamtym zdjątku. No czar-, czarne wątki resztki.
No, nie, ja miałem, zobaczysz na filmie, ja miałem takie białe, mi taki nie pasuje, bo ja mam, ja mam chyba ciepłą tą, ciepłą cerę, a to trzeba mieć zimną. Trzeba być zimną porą roku, żeby pasował ci taki biały. Nie pasował mi ten biały. On jest taki jak teraz. Wyjść można, nie ma wstydu. Ale do miasta mogę...
No nie ma, jakbyś osiwiał. <laughs> No.
Mama mówi, że jakbym osiwiał.
Co, podoba ci się to?
Moje bardziej mi się podobają. Dobrze, chcesz widzów pozdrowić, bo kończę.
Pozdrawiam widzów. I Mateusza osiwiałego. <laughs> No.